I skieruj uwagę do oddechu. Poddaj się oddechowi, jakby to była jakaś istota, która może przypominać jakieś zwierzę albo istotę nieziemską. Coś, co jest potężną falą utrzymującą twoje ciało przy życiu. Falą, która bierze i oddaje. Falą, która jest nieustannie w ruchu. Falą, która między innymi mówi o prawdzie przemijalności, a także nieskończoności, bo gdy jedno się kończy, drugie się zaczyna, on niejako od razu. I poczuj to właśnie poprzez swoje oddychanie, branie i oddawanie, wypełnianie i odpuszczanie. I jak ten naturalny rytm zaprasza i wzmacnia pole zaufania i poczucia bezpieczeństwa. Tak jakbyś była teraz trzymana przez mocne, kochające ramiona matki, Matki Ziemi. Często o tym zapominamy, szczególnie kiedy zdarzy się jakaś reakcja emocjonalna, jakieś myśli, które są o byciu niewystarczająco dobrą, niekochaną i połączony z tym ból. To są części, które potrzebują szczególnie wyraźnie i mocno tego trzymania przez mamę, mamę Ziemię. Mamę, która ma nieskończoną pojemność na widzenie, na zabieranie tego, co bolesne, na uzdrawianie, na kołysanie, na karmienie, kojenie, odzwierciedlanie. Cokolwiek teraz jest w Twoim życiu, co wymaga właśnie tego spotkania przez kochające oczy. Może coś Cię spotkało, może coś usłyszałaś, może ktoś coś w Tobie poruszył tą bolesną strunę. To jest dobry moment, żeby z tą zranioną częścią, sobą małą, przyjść do mamy i wtulić się w jej kochające, ciepłe ciało. I może potrzebujesz tego więcej, dużo. Może teraz dopiero czujesz, jak byłaś strudzona.
Poczuj, jak odpuszczasz, jak twoje ciało odpuszcza, jak twoje emocje mogą być widziane i przeżyte. Tylko ty i Mama Ziemia. Poczuj teraz swoje stopy trzymane przez ziemię, podeszwy stóp, palce, krawędzie stóp, prawą i lewą, pięty. Wdech i wydech. Czując obie jednocześnie, czując każdą z osobna, rozpoznając, co się w nich dzieje, będąc nimi zaciekawioną. Przesuń uwagę do kostek nóg, kostki nogi prawej, kostki nogi lewej. I poczuj, jak one są przez ziemię spotykane, widziane, trzymane, ukochiwane, rozpoznawane. Przenieś uwagę do łydek i do goleni, wdech i wydech. I przenieś uwagę do swoich kolan. Poprowadź wdech do prawego kolana i wydech, rozpoznając jego rzepkę, tył kolana, boki, wnętrze. I na kolejnym wdechu i wydechu zanurz swoją obecność, ciekawość, świadomość w lewym kolanie. Wdech i wydech. Do lewego i z lewego. I teraz obejmij świadomością oba kolana, wdech i wydech. I na kolejnym wydechu przesuń uwagę do swoich ud i sprawdź, jak czujesz mięśnie ud, kości udowe, skórę na udach, prawe i lewe udo. Wdech i wydech.
I na kolejnym wydechu obejmij świadomością swoje nogi, jak dwa pnie drzew przynależące do ziemi, zakorzeniające się w ziemi. Poczuj, jak są stabilne, jak są zdrowe i poprowadź oddech w górę i w dół przez całe swoje nogi. Wdech i wydech. I na kolejnym wydechu przesuń uwagę do swojej miednicy i poczuj, jak oddech faluje przez twoją miednicę, zanurzając się do jej wnętrza, rozgaszczając się w niej, rozpoznając organy, mięśnie, kości i także rozpoznając powierzchnię miednicy, pośladki, boki, przód, podstawę miednicy. Wdech do miednicy i wydech, wdech i wydech. Łagodnie rozprowadź oddech po całych swoich plecach, po dole pleców, po górnych plecach, po kręgosłupie, po łopatkach, skórze, mięśniach. Wdech i wydech do pleców i z pleców, w górę, w dół, na boki. Czułe, ciepłe trzymanie przez Mamę Ziemię, jakbyś teraz leżała na ciepłym muchu. Przesuń uwagę na boki tułowia, prawy i lewy, i poprowadź wdech od bioder do pach i wydech od pach do bioder i z powrotem od pach do bioder, od bioder do pach. Jakbyś była masowana, jakby twoje boki tułowia były masowane, widziane, obejmowane z czułością, akceptacją, miłością. I przesuń teraz uwagę do swojego brzucha. I jak czujesz swój żołądek, brzuch, oddech w brzuchu, poruszanie się brzucha w górę, w dół, powierzchnię skóry na brzuchu, pępek. Wdech do brzucha i wydech.
Wdech i wydech. Co czuje Twój brzuch? Co się tam dzieje? Może dawno nie byłaś w tym miejscu świadomością. A więc dajmy mu jeszcze chwilę, jeszcze trochę czasu. I przesuń uwagę do splotu słonecznego i poczuj, jak to miejsce rozszerza się, zamyka, jak kielich kwiatu. Wdech do przepony i wydech. I z tego kielichu wyrastają płatki kwiatu. I to jest Twoje serce, Twoja klatka piersiowa, która jest w formie kości, mięśni, skóry, organów, ale w niej znajduje się esencja, energia tego, co nazywamy sercem, tego, co często jest postrzegane jako nasze bardzo ważne centrum i często centrum zapominane. I to właśnie z tego miejsca możemy ucieleśnić, poczuć wyraźniej to, co jest naszą intencją, naszą drogą, naszym powołaniem. Może właśnie teraz, w ten moment przełomu, tam właśnie budzi się jakieś ziarno, tęsknota, wołanie. A może to jest jeszcze niewidoczne, niewiedziane. I w takim razie tak ma być. Nie próbuj tego zmieniać czy dyskutować z tym. Zaufaj temu. Ziarno jest na pewno, inaczej by nas tu nie było. Będzie ci pokazane, rozkwitnie w swoim czasie, we właściwym czasie. Na razie rozluźnij się i odpocznij w sercu. I poczuj całe swoje serce także w barkach i w prawej, i w lewej ręce, i w dłoniach. Jak ten kwiat się manifestuje, jak jest odczuwany poprzez części ciała i jak jest spotykany przez trzymającą mamę ziemię, jak jest przez nią miłowany, bo kwiat wyrasta z ziemi. Kwiat się w niej rodzi.
I poczuj, jak to rozbraja, rozmraża i roz-, rozluźnia Twoją szyję, czakrę gardła. To, co chce się manifestować przez Twoje słowa, dźwięk, komunikację. Teraz udrażnia to miejsce, nawilża, rozpoznaje. Wdech do szyi i do gardła i wydech. I na kolejnym wydechu przesuń swoją uwagę do głowy. Oddychaj do mózgu, do czaszki, do twarzy, do uszu, do ust, do nosa i do oczu. I poczuj, jak cała Twoja głowa dostraja się do korzeni Twojego istnienia, do reszty ciała, do całej Twojej energii. Już nie jest centrum dowodzenia, ale jest nierozerwalnie połączoną częścią całości Ciebie. I w ten sposób Twoja głowa może odpocząć całkowicie. I poczuj teraz całe swoje ciało, poczuj, jak wszystkie te części się ze sobą komunikują, jak komunikuje się szczęka ze stopami, miednica z palcami dłoni, serce z łydkami, głowa z brzuchem i tak dalej w nieskończoność. Jedna wielka komunikacja, jedno wielkie państwo, świat, wszechświat, żyjące w harmonii i w rozpoznawaniu siebie wzajemnie. Tak jakby wszystkie te części witały dawno niewidzianego przyjaciela, znajomego, na nowo odnajdując połączenia. I to, jak są sobie potrzebne, jak ze sobą współpracują, abyś mogła iść w swoją stronę, w stronę swojego przeznaczenia. I tego nie wie głowa, co jest tym, co jest ci pisane, co jest twoją realizacją, to wiesz cała ty, a głowa jest tylko maleńką częścią ciebie.
Zauważ teraz, jak oddajesz tą kontrolę. Głowa ją oddaje i powoli zaczyna odpuszczać i słuchać tego, co mówi twój brzuch, twoje serce, twoje nogi. Wdech i wydech. I poczuj, że teraz zanurzasz się w prowadzenie jeszcze głębiej. Oddajesz się mu i jeszcze raz zwracasz się do swojego oddechu, do tej potężnej fali, która mówi tak życiu i na wdechu, i na wydechu. Jedno i drugie. I oddawanie, i branie jest mówieniem tak życiu. Oddawanie jest robieniem miejsca. Branie jest korzystaniem z zasobu i potencjału wszechświata. Wdech i wydech. I cały czas, będąc w kontakcie z ciałem i z ciszą obecności, kontynuuj. Nie poddawaj się. Nawet jeśli chwilami porwie cię myśląca głowa, to ignoruj. Żadna myśl nie ma żadnego tutaj znaczenia. Wsłuchaj się w swoje prowadzenie. Ono jest w ciszy, ciszy przed myślą. Nawet jeśli będziesz zasypiać, to ty tak naprawdę to słyszysz. Ty tak naprawdę cały czas idziesz za tym prowadzeniem. Jednak w momentach, gdy twoja świadomość jest większa, możesz bardziej to prowadzenie sobie uświadomić, ucieleśnić. To taka dobra karma, praktykować medytację. To tak naprawdę przyspiesza tą nieuniknioną drogę do przebudzonego serca, do ciebie.
I obserwuj, co wydarza się na tej drodze. Może po prostu będziesz doświadczać obecności, ciszy, pustki. Może coś się będzie pokazywało, może będziesz dostawała jakieś przeczucia, wskazówki. A może po prostu będziesz karmiła się tym, co obecność daje, tą jakością, która regeneruje jak nic innego. Nie ma większego lekarstwa, większej miłości, większego trzymania. Niech to się odzapomina. Niech to się stanie oczywistością. To już jest oczywistością. Wdech i wydech. Jeśli potrzebujesz sobie coś zapamiętać, to pozwól sobie na to, aby było zapamiętywane. Jeśli coś jest zapominane, to niech będzie zapomniane. Niech moja droga będzie łatwa i pewna. Niech moje nogi same mnie prowadzą w to miejsce, które jest dla mnie stworzone, które jest dobre dla mnie i dla wszystkich istot. Niech moje serce będzie odważne i otwarte. Niech odzyskam godność, poczucie sprawczości, mocy i przynależności. Niech przypomnę sobie, kim jestem.
Poczuj wdech od korzeni do czubka głowy, wydech od czubka głowy do korzeni. Podziękuj sobie za to, że tutaj przyszłaś, za ten wysiłek, za tą decyzję, za prowadzenie. Ale fajnie. W gronie sióstr. <laughs> Dzięki.